Będziemy robić za mną. Połóż pałę. Stoimy. Tutaj bardziej stani. I uwaga! Pierwszy robię, pierwszy z dwójki robi. No szybciej nie ciesz się.
Co się cieszysz?
Tak? Dźwignia na rękę prostą, z podejścia z przodu, proszę. Łapiesz, podchodzisz, naciskasz, transportujesz. Tak? Jest? Dźwignia na rękę zgiętą, podejścia z przodu. Tak? Wsadzasz, łapiesz, rękojeść przy nadgarstku, nie pod pachą, nie pod pachą rękojeść. Rękojeść przy nadgarstku, tak? Hop, łamiesz, kręcisz. Zakręciłeś. Zakręciłeś, on się tutaj rzuca, faza walki, stajesz mu na nodze, hop, stajesz. Zakładasz za siebie pałkę, zwolniła ci się ręka do szyi, hop, bioderko i odjeżdżasz gościu. Proszę. Dźwignia taka sama jak była, tylko że to była teraz transportowa, teraz będzie obezwładniająca na rękę zgiętą, czyli wsadziłeś, zakręciłeś, faza walki, stop, hop, tak, pół Nelson, przechwytujesz sobie pałeczkę, telefon dzwonisz, halo, mam klienta odbiór. Jest obezwładnienie na stojąco. Proszę, próbuj coś zrobić. Dasz rady? Nie dasz rady, tak? No ci połamę ci wszystko, połamę ci wszystko. No dobrze, mnie to nie przeszkadza. Mnie to nie przeszkadza. Mnie to nie przeszkadza. Walę go o ziemię.
To jest naprawdę Lambo.
Słuchajcie, i tak na pewno wam nie będzie robił. No ale jak wam będzie robił, to się po prostu, no nic się nie dzieje. Niech sobie on tam fika, nic się nie dzieje. My sobie tu stoimy, on sobie tam fika. Jasne? Jasne, tak? A jeśli by bardzo fikał, nie? No to zjeżdżamy do dołu. Zjeżdżamy do dołu. Widzicie? Pałkę mamy, tak?
No, tego niemieckiego
I widzicie? I dalej dzwonimy. Halo, chodź, bo jest taki rzucający się.
Rambo.
Stan?
Ja to lubię.
Stan?
Ja to lubię. My wiemy o tym.
Było? Robiliście? Podejścia po skosie. Po skosie z tyłu. Od lewej strony, tak? Dźwignia na rękę prostą, co była z podejścia od przodu. I dźwignia też będzie teraz na rękę zgiętą, ale z podejścia. Chwytasz to, co wystaje i kręcisz za siebie, tak? Widzicie? Zakręciłeś, możesz złapać za szyjkę i odprowadzić. Masz za szyjkę i odprowadzaj. Jedziemy. Już. Proszę.